Za tą cenę to to serum powinno wyprostować moje życie, bez kitu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z filmikiem rzadko spotykanym na moim kanale, ponieważ dzisiaj będziemy omawiać, nie bójmy się używać tego słowa, buble kosmetyczne, które kompletnie mi się nie sprawdziły w mojej pielęgnacji. Są to kosmetyki, które zupełnie nie zrobiły nic albo po prostu robiły jedną wielką masakrę na mojej skórze. Pod tym filmem w komentarzach również śmiało wylewajcie swoje frustracje na temat kosmetyków, które się nie sprawdziły w waszej pielęgnacji i liczę na wasze komentarze na ten temat. Więc jeżeli was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Moi drodzy, nie będę przeciągał długości tego filmu, więc lecimy od razu z produktami. Pierwszy kosmetyk, który powinien wyprostować mi życie, powinien moją skórę głęboko nawilżyć, zregenerować i rozświetlić, jest to Arkana PRP Eliksir. Koszt 169 zł. Jak uwielbiam nad życie ich serum do twarzy w ampułkach, które można wprowadzać mezoterapią bądź aplikować solo na skórę, ponieważ ono robi maksymalne, spektakularne rezultaty. Tak, ten eliksir jest totalnie przereklamowany. On ma opakowanie z pompką, tutaj się tak odkręca i się wydobywa produkt. Produkt nie robi totalnie nic, ani nie nawilża, ani nie rozświetla, ani nie regeneruje, ani nie łagodzi skóry, ani nie działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo. Jak to rozumieć? Ponieważ jeżeli produkt nawet nie nawilża skóry, to nie możemy mówić, że jest to prewencja przeciwzmarszczkowa. Ten produkt nie robi na skórze totalnie nic. Cena 169 zł jest jedną wielką masakrą jak za kosmetyk, który totalnie mi się nie sprawdził w mojej pielęgnacji. Jest to totalny zawód mój na kosmetyku, po prostu za taką wysoką kwotę. Następny bubel kosmetyczny, totalnie przereklamowany, nie warty uwagi, nie warty zainteresowania, jak i również swojej ceny. Jest to Efiore Biofermenta maska nocna do twarzy z retinolem roślinnym i z biofermentem bambusa. Już nie pamiętam dokładnie kwoty, ale ona przekraczała zdecydowanie 100 zł. Jest to maska naprawcza na noc, która ma rozświetlać, rewitalizować, działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, regulować funkcjonowanie gruczołów łojowych, nawadniać i nawilżać skórę. I tutaj, moi drodzy, problem nie pojawia się natychmiast. Ja tego produktu nigdy na swojej twarzy nie miałem dłużej niż 10 minut. Naprawdę. Już Wam tłumaczę dlaczego. Bezpośrednio po aplikacji jest wszystko w porządku. Problem pojawia się z chwilą, kiedy produkt się wchłonie. Zaczyna dosłownie przemieniać się w jakąś galaretę, klejącą galaretę, która dosłownie się roluje z twarzy. Próbowałem go używać w różnych formulacjach, solo, bez niczego. W serum, z różnymi serami do twarzy, z różnymi kremami do twarzy, moi drodzy. Nic, nie i jeszcze raz nie. Roluje się, powoduje galaretę na twarzy, taką klejącą, totalnie obrzydliwą.
I dodatkowo ten produkt nie robi totalnie nic, choć nie powinienem mówić, że nie robi totalnie nic, ponieważ nigdy go nie miałem na twarzy de facto całą noc. Ale ze względu na to, że jak on się zachowuje na skórze, po prostu ja tego produktu nie polecam. Jest to tragedia kosmetyczna. Następny bubel kosmetyczny, który na szczęście kupiłem w miniaturce, ponieważ jeżeli bym wydał stówę na całe opakowanie tego produktu, to bym się mega rozczarował po jednokrotnym zastosowaniu. Jest to Mokosh eliksir rozświetlający do ciała i tutaj mamy wersję pomarańcza z cynamonem. Moi drodzy, po pierwsze, ten produkt się nie wchłania w skórę, ponieważ jest to olejek, ale olejki się zachowują różnie na skórze. Są takie olejki, które się kleją, lepią, albo są takie olejki, które bardzo spokojnie się zachowują na skórze i nie utrudniają nam po prostu życia. Przenoszą komfort naszej skórze i nie są wyczuwalne na naszej skórze. Ten totalnie się lepi, klei. Co z tego, że on ma genialny zapach? Co z tego, że on daje genialny efekt rozświetlenia? Na przykład w przypadku opalenizny to pięknie tą skórę rozświetla, ale lepi się, klei się. Wyobraźcie sobie totalne upały, troszkę się spocimy i mamy taką lepiącą warstwę na skórze. To jest coś obrzydliwego po prostu. Ten produkt kompletnie mi się nie sprawdził i ja go nie polecam. Zbyt ciężka konsystencja, nawet w nocnej pielęgnacji, po nocnym wieczornym prysznicu na mokrą skórę, gdy go aplikowałem, to i tak był lepki, klejący, po prostu coś obrzydliwego. Nie polecam zdecydowanie, moi drodzy. Następny totalny bubel kosmetyczny, który się klei na mojej twarzy, roluje się i nie robi kompletnie nic. Jest to serum z witaminą C, a dokładniej z kwasem askorbinowym marki Basic Lab. Cena przekracza ponad 100 zł. I nie jest to serum z witaminą C Tetra albo z ascorbyl glukozydem. Kilka pierwszych aplikacji było w porządku, jak najbardziej nic złego się nie działo, odczuwałem tą lepkość, ok, przymykałem na to oko, ale później było nadzwyczajniej w świecie coraz, coraz gorzej. Gdy to serum się wchłonęło, dosłownie dotykając twarzy, odpadała z niej taka folia, jakbym zaaplikował maskę peel off. Po prostu to serum zjeżdżało z twarzy, rolowało się, jedna wielka masakra. Dodatkowo na mojej skórze nie robiło totalnie nic. Produkt jest niewarty zainteresowania, niewarty uwagi i niewarty swojej ceny. Inne rodzaje tych ser z Basic Lab jak najbardziej, ale to z czystym kwasem askorbinowym to jest totalna życiowa porażka. Ostatni totalny bubel kosmetyczny Bielenda CBD, emulsja do mycia twarzy. Moi drodzy, to jest totalny bubel. Przez pierwsze kilka użyć było wszystko w porządku. Ale nie oczyszczał idealnie skóry jak typowo płynne żele do mycia twarzy, a nie takie emulsje po prostu. Bo ja uważałem ten produkt po konsystencji coś do stylu syndetu do twarzy, czyli bardzo delikatnego produktu oczyszczającego, który dodatkowo skóry nie będzie de facto wysuszał. Po kilku zastosowaniach spowodował u mnie takie odwodnienie skóry i takie przesuszenie, że ja dosłownie miałem tutaj multum suchych skórek. I nie jest to wina innych kosmetyków, jest to ewidentna wina tego produktu.
Ponieważ również postanowiłem, jak już zacząłem podejrzewać ten produkt po prostu o to, zrobić taką solo pielęgnację, czyli umyłem buzię po prostu sobie tym, nie zaaplikowałem nic i poczekałem, co się wydarzy. A wiem, jak moja skóra reaguje po różnych żelach do mycia twarzy, że się nie przesusza, jest wszystko w porządku. No i winowajca bardzo szybko się odnalazł. Winowajcą jest ten produkt, straszny przesuszacz skóry, który udaje nawilżenie i delikatne oczyszczenie przez kilka umyć, przez kilka użyć, a później robi na skórze totalny Armagedon. Koszt około 12-14 zł. Jedna wielka masakra. Nie polecam tego nikomu. Więc moi drodzy, mało tych bubli kosmetycznych, ale jednak zawsze są. To nie jest tak, że zawsze wszystkie kosmetyki też mi się idealnie będą sprawdzały. Więc jeżeli będę miał takie totalne buble kosmetyczne, które mi się nie sprawdzają, nagram wam po prostu filmik na temat kolejnych bubli kosmetycznych. Więc widzicie, tutaj mam totalne niewypały kosmetyczne, które w mojej ocenie i w przypadku mojej pielęgnacji kompletnie się nie sprawdziły. Także no ja niestety ich nie polecam, choć wiadomo i należy podkreślić ten fakt, że każda skóra jest inna, każdy z nas lubi inne odczucia po zastosowaniu kosmetyku, więc po prostu ja was tylko przestrzegam, że takie sytuacje mogą się wydarzyć. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek, cześć!